Cześć, cześć moi drodzy. Ostatnio miałam ciekawe pytanie odnośnie tego, kiedy pojawiają się moje filmy, więc pojawiają się w środę o godzinie czternastej i w sobotę o ósmej czterdzieści pięć. A słuchajcie, dzisiaj ja w ogóle nie miałam zamiaru nagrywać, ale moja rodzinka sobie z domku wybyła na jakieś dwie godziny, może teraz już nawet trochę mniej, więc muszę się spiąć. A ja postanowiłam zrobić takie porządki w bardzo problematycznych miejscach w naszym domu, między innymi na szafce, w kuchni na szafce, na, nad szafkami mamy takie miejsce, gdzie wszystko wrzucamy. Chcę uporządkować Lili zabawki i przydadzą mi się do tego pojemniki. Byłam dzisiaj rano w Pepco i trochę ich kupiłam, także szybko Wam je pokażę i zabierzemy się do roboty. Pytałam się na moim Instagramie, link jak coś do Instagramu jest na dole, czy chcecie. Chcieliście takie porządki, więc Wam po prostu pokażę, co tutaj będę robiła. Pierwszym pojemnikiem jest taki pojemnik, który już mam. Mam dokładnie takie trzy i słuchajcie, trzymam w nich takie rzeczy jak dekoracje wielkanocne, jakieś jesienne, jakieś letnie, no nie zimowe, bo tego już jest więcej, ale tutaj jakieś zajączki, kurczaki są właśnie w zależności od tego, jaki mamy czas, ale mnie trochę prześwietla. A po prostu nie chcę, wiecie, tego chować na strych, bo wtedy mój mąż musi po to chodzić i to leży i w ogóle bardzo długo, dużo, długo trwa i też jest trochę problematyczne. Także mamy pojemnik i tutaj właśnie chcę pochować kolejne jakieś tam pierdółki, które leżą, ale nie chcę, żeby już były w kuchni, tylko chcę je wynieść do wiatrołapu, bo tam mamy nową szafę. Mam też tutaj dwa takie pojemniki, a słuchajcie, tamten kosztował dwadzieścia pięć złotych jak coś, ten kosztował złotych również dwadzieścia pięć. Może mniej mi się podoba, ale nie było nic ciekawszego, a po prostu już nie wytrzymam z tymi rzeczami, które, słuchajcie, są u nas w kuchni. Zaraz Wam pokażę na blacie, to jest jakaś masakra, co tam jest. Wiecie, to jest takie miejsce, gdzie każdy wszystko wrzuca, jak wchodzi do domu, bo nie mamy żadnej takiej komódki na wejściu i wszystko tam zostaje i jakby ja to rozumiem, bo to miejsce jest potrzebne. Natomiast nie chcę, żeby tak wszystko było na wierzchu, więc wszystko będzie, ale na wierzchu po prostu sobie tutaj schowamy. Także mam takie dwa pojemniki, żeby sobie takie mm, piętro zrobić i wzięłam, słuchajcie, również dwa takie pojemniki dla Lili. Na Lili tak naprawdę rzeczy, one kosztowały dwadzieścia złotych i tutaj chcę schować całe Play-Doh, bo Lili bardzo dużo teraz dostała Play-Doh ostatnio. Wszystko mamy tutaj na komodzie, na szafie u góry, więc też mnie to niesamowicie denerwuje. Także mamy tutaj e, dwa pojemniczki. I słuchajcie, przy okazji Wam pokażę, w Pepco kupiłam takie do zapiekania pojemniki. Takie coś mamy, więc dokupiłam jeszcze dwa, ja je wykorzystuję do owsianek, do babeczek jakichś jednoporcjowych. Kupiłam Lili też coś takiego, zobaczcie jakie fajne, za sześć złotych w Pepco, jak gdzieś wyjeżdżacie, genialne na podróż samolotem, samochodem, mega sprawa. Lili uwielbia Play-Doh, więc to dostanie na wyjazd. Wzięłam jej takie skarpeteczki, tak przy okazji. I taki woreczek do prania bielizny, kostiumów kąpielowych. Sezon się zaczyna, więc pewnie będę musiała wyprać. Tyle słowem wstępu. Lecimy, a wy koniecznie dajcie znać, czy lubicie takie domowe porządki, filmy z domowymi porządkami.
I zobaczcie, co tutaj się wydarzyło. No jak ma mnie to nie denerwować? No mega mnie to denerwuje. Ja nie wiem, dlaczego tak się stało, ale tutaj zaczęliśmy odkładać właśnie Lili Play-Doh. Bardzo dużo teraz dostała, więc chcę to wszyściutko stąd pochować.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Dobrej muzyki przy sprzątaniu zabraknąć nie może. Proszę bardzo, wszystko usunięte. Została sobie tutaj tylko lampka i chyba nic tutaj więcej nie dołączę, bo kwiatkom się tutaj u góry nie podoba, więc chyba tak zostanie, przesunę ją tylko trochę do przodu. I zamiast tych trzech wielkich kartonów mamy tutaj jeden koszyczek z Play-Doh, więc tutaj wszystko będzie miała. Zamykamy, cyk. I jakoś, słuchajcie, jak mam tak posegregowane, to jakoś mam taką luźniejszą głowę. Nie wiem, czy też tak macie, ale jak widzę taki nadmiar właśnie, to jest mi jakoś tak ciężko. W ogóle tutaj tak nabałaganiłam strasznie, że mam nadzieję, że ja z tym zdążę. Tutaj mi się nie domyka. A do drugiego, do drugiej skrzyneczki chyba włożę jej pędzelki, plasteliny i tak dalej, także układamy dalej. Myślę, że mniej w tym filmie będzie gadania. Ej, coś tutaj nie zamyka. A więcej roboty, ale o, tak trzeba, super to wygląda. Czy muszę jakieś miejsce znaleźć, gdzie to schować, to odkleić i będzie cacy. I kolejne problematyczne miejsce w moim domu to jest właśnie to miejsce nad moją kuchnią. Film o kuchni widzieliście na moim kanale, znaczy był na moim kanale, podlinkuję wam go tu albo tu. E, na pewno się wyświetli i właśnie chcę tutaj zrobić porządek. E, kupiłam tutaj niedawno te pudełka i bardzo mi się to podobało, ale chyba jest tego too much, mam takie wrażenie. E, no i widzicie, tutaj są Lili kredki, bańki, plastelina. To wszystko chcę schować, e, a te pudełka zanieść do wiatrołapu, bo jeszcze chwilę temu nie mieliśmy zrobionej szafy w wiatrołapie, teraz już mamy. W związku z tym chyba tam to wyniosę, bo tutaj są właśnie dekoracje, ale najpierw zniosę to wszystko na dół, te Lili rzeczy i powkładam je do tego różowego pojemnika, także działamy. Przygotowałam sobie to, co chciałabym ułożyć. To są jeszcze czyste skarpetki, ja zresztą przed chwilą je wam pokazywałam. I właśnie do tego pojemnika chciałabym włożyć takie jakieś farbki, wiecie, do malowania palcami, plasteliny. Ja w ogóle, no wiecie czy nie wiecie, jestem nauczycielem z zawodu. Słuchajcie, mam tyle pudełek, tyle w ogóle moje drugie imię to jest To są pudełka, ja mogłabym się nazywać po prostu pudełko, a nie Laura, bo ja po prostu, mimo że zawsze śmieję, że wszystko pakuję w pudełka. No ale dla mnie opakowanie z zamknięciem to jest po prostu klucz do jakiejś tam organizacji i do mm, mniejszego bałaganu, a przynajmniej takiego wizualnego. A postawię sobie Was tutaj, bo będzie mi wygodniej albo i nie. Tak krzywo, ale się udało. E, I właśnie tak sobie myślę, <laughs> że to jest chyba jeden klucz do tych porządków. I wiecie, co jeszcze z Wami zrobię? Um, Usunę sobie stąd albumy, wezmę je do góry, bo tam też mamy taką szafę, do której jeszcze nie mamy kupionych żadnych pojemników, więc chyba na dzień dzisiejszy Wam nie pokażę, bo chciałabym tam w ogóle zrobić taką fajną organizację, ale musimy się wybrać do Ikei, a to nie jest takie proste przy maluszku znaleźć na to czas. Natomiast ja stąd wszystko wyniosę i chcę zrobić tutaj taką półkę, która będzie na zabawy z Lili, na rzeczy kreatywne, bo ja uwielbiam z nią robić takie rzeczy i chcę mieć wszystko pod ręką, bo im coś jest dalej, tym rzadziej po to sięgamy, a jednocześnie nie chcę mieć tak, jak przed chwilą miałam wszystko na wierzchu. Więc tyry, mamy tutaj pojemniczek i do niego, słuchajcie, wkładamy farbki do malowania palcami. Tak nie wejdzie, więc niżej, nie ma sprawy. Kupiłam jej ostatnio takie pisaki, pierwsze pisaki i je chyba przesypię, jak wejdą do takiego pojemniczka z Ikei, ale powinny wejść. Lili w ogóle ich jeszcze nie widziała, ona kocha pisaki, a to są takie, które łatwo schodzą w praniu, łatwo się myje rączki po nich, więc będzie miała pisaczki, pokażę, że chce. Tutaj ma takie kredki żelowe, ja je kupiłam na Allegro, są świetne. Mam tutaj też plastelinę, ale modelina jest akurat dużo lepsza, więc wszystko tutaj powkładam. No i tak jak wam mówiłam, mam tego tyle, że o, no ale nauczyciel to jest jedyny zawód, e, gdzie wiecie, zawsze coś pra- z pracy się wynosi, zazwyczaj, nie? Takie są e, powiedzenia, że z pracy się wynosi, a nauczy- zawód nauczyciela jest jedynym zawodem, do którego się cały czas coś przynosi z domu i zbiera się różne dziwne rzeczy, więc ja mam tego naprawdę bardzo dużo, jakichś takich pierdółek do zabaw kreatywnych, więc muszę to wszystko właśnie ogarniać, wiedzieć co gdzie mam, bo inaczej to bym się w tym wszystkim pogubiła. A nie o to chodzi przecież, nie mogę się z tym wszystkim pogubić, bo się nie odnajdę. Mm, Okej. Całkiem spoko to wygląda. Chociaż zastanawiam się, czy tych niebieskich pudełek nie mieć po prostu obok, bo trochę szkoda mi miejsca tutaj w środku, wiecie. Tutaj zawsze się coś znajdzie do włożenia. Generalnie nie chciałabym tego Lili pokazywać, bo może we wrześniu pojedziemy gdzieś na wakacje i chciałabym, żeby to było takie wow w samolocie, <laughs> więc mam nadzieję, że tego nie zobaczy, albo to po prostu później schowam. Ale tak wygląda ten pojemniczek, jestem mega zadowolona, jak to wszystko tutaj wygląda, więc zamykamy i będziemy teraz wkładać sobie właśnie tutaj do tej szafy. I zamiast tych trzech wielkich kartonów mamy tutaj jeden koszyczek z Play-Doh, więc tutaj wszystko będzie miała. Zamykamy, cyk. I jakoś, słuchajcie, jak mam tak posegregowane, to jakoś mam taką luźniejszą głowę. Nie wiem, czy też tak macie, ale jak widzę taki nadmiar właśnie, to jest mi jakoś tak ciężko. W ogóle tutaj tak nabałaganiłam strasznie, że mam nadzieję, że ja z tym zdążę. Tutaj mi się nie domyka. A do drugiego Do drugiej skrzyneczki chyba włożę jej pędzelki, plasteliny i tak dalej, także układamy dalej. Myślę, że mniej w tym filmie będzie gadania. Ej, coś tutaj nie zamyka. A więcej roboty, ale o, tak trzeba, super to wygląda. Czy muszę jakieś miejsce znaleźć, gdzie to schować, to odkleić i będzie cacy. Nie wiem, czy też kochacie albumy, ale moi rodzice prowadzili albumy i ja po prostu kocham zdjęcia takie, wiecie, wywołane album i mam ich, słuchajcie, jak widzicie, mnóstwo. To są z mojego dzieciństwa, tam są ze ślubu. E, mamy taki fajny album z naszych e, wakacji w Grecji, na Kos, piękne wakacje, e, więc mamy tego <laughs> naprawdę mnóstwo. E, kocham zdjęcia, no ale nie oglądamy ich na co dzień, dlatego też przygotuję je, żeby może mój mąż już je wyniósł na górę, bo to jest dosyć ciężkie i szkoda mi czasu wychodzić i też jest mi ciężko. W ogóle mam pierwszy dzień miesiączki, a zawsze mi w pierwszy dzień bierze na jakieś hardkorowe sprzątania, nie wiem, jestem jakaś nienormalna. Oto nasze zdjęcia ze ślubu.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Najlepsze pomysły chyba przychodzą w trakcie porządków. <laughs> Słuchajcie, dalej tutaj pozmieniałam. Tu włożyłam takie moje rzeczy, których nie chcę, żeby Lili za bardzo ruszała, póki jest jeszcze taka malutka. Tutaj włożyłam jej książki i gry i chcę się pozbyć w salonie jednego tego dużego pudła, bo Lili już tutaj się tym w ogóle nie bawi. Wezmę jej po prostu to na górę, a tutaj pochowam zabawki, którymi ona się na co dzień bawi, które wyciąga, których potrzebuje, a resztę po prostu zaniosę już na górę, bo ona bardziej się bawi przy stoliku, lalką, wózkiem i po co to wszystko ma tutaj leżeć, także ja układam dalej.
Szkoda, że nie pokazałam Wam, jak wyglądało wcześniej, natomiast jestem bardzo szczęśliwa na to, co widzę, czyli odzyskaliśmy część salonu, no bo po co Lili już w sumie taka mata, w ogóle się zastanawiam nad jakimś bardziej małym dywanem, chociaż mata jest chyba bardziej higieniczna, bo jak widzieliście, ją na mokro szybko umyłam. E, także ostatecznie, słuchajcie, tutaj są jej książeczki, jakieś zabaweczki, ale żeby nie było, że takiej e, pochowałam, to również ma tutaj pojemnik. Tutaj ma, słuchajcie, klocki i też włożyłam ileś tam takich e, zabawek luzem. Tu jest jej lala, bo ona najczęściej się tym bawi. Jest stoliczek. E, tutaj poukładałam górę moje rzeczy, na dole mamy nasze jakieś tam e, papiery. Tu jest reszta ułożona, więc mega się cieszę, jak to wygląda. A tu jest taki pojemnik, e, który muszę przejrzeć. E, albo niektóre rzeczy się pozbyć, na przykład to już sprzedamy, Lili się tym nie bawi. E, muszę pooglądać te zabawki, mi się dać do misiów na górę, także ja sobie jeszcze <laughs> tutaj trochę e, uporządkuję i zaraz się widzimy przy kolejnej rzeczy. W międzyczasie jeszcze ułożyłam takie problematyczne miejsce, mianowicie tutaj przy e, okapie. Tutaj mieliśmy w ogóle taką dziurę i postanowiłam tutaj zamontować te półeczki, ale o, tam leżą filtry jak coś do okapu. E, ale nie mam pomysłu, co tutaj e, stawiać, a jednocześnie tutaj wszystko się mocno dosyć brudzi, ale nie jest tak źle, bo te książki tu leżą jakoś brudne nie są, ale półka jest bardzo brudna, więc zostawiłam sobie tutaj książki, z których korzystam, moje przepisy i taką książkę, którą sobie w wolnej chwili czytam. E, I tutaj położyłam napoje, chociaż to chyba niezbyt wygląda, e, ale przynajmniej mam pod ręką, a nie jest to z owocami. Tak wieczór, ale póki Lili śpi, postanowiłam, że dokończę te porządki. Tam jak widzicie mam przygotowane jeszcze te rzeczy, które muszę wziąć na górę. E, I w każdym domu jestem pewna, że jest szuflada, gdzie jest tak zwane jeden wielki miszmasz, milion rzeczy, nie wiadomo do czego i tak dalej. My takiej szuflady nie mamy, ale niestety mamy takie dwa koszyki, w których właśnie jest wszystko i nic. Nie mogę powiedzieć, że tych rzeczy nie używamy, bo tutaj są i maści, i jakieś kable, mm, i mój stary <laughs> telefon, e, szczotka do włosów i tak dalej. No, używamy to i wszystko właśnie wrzucamy. No, tak jak wam mówiłam, nie mamy innego miejsca na takie pierdółki, I spoko, niech to zostanie, skoro my tego potrzebujemy, ale i może się Wam nie wydaje, ale mój mąż tutaj układał i tutaj naprawdę są same potrzebne rzeczy. To słuchajcie, kupiłam właśnie te pojemniki w Pepco. Nie wiem, czy tego nie urwać, to jest jakieś takie dziwne. I postanowiłam to wszystko przenieść tu, żeby nie było widać, co jest w środku. I to jest też jeden punkt do um, bardziej ogarniętego domu. No wiecie, nie widać przynajmniej takiego całego um, bałaganu, a te rzeczy są mniej więcej potrzebne, także zabieramy się za układanie. Słuchajcie, jeszcze chciałam Wam dać mały update, mianowicie ja z lodem. Kupiłam jednak w Pepco ten koszyczek. E, właśnie jak mam te malutkie, to dokupiłam taki duży. I postanowiłam jednak tutaj przełożyć książki, bo słuchajcie, jak te książki były mm, schowane tutaj w e, komodzie, to Lili po nie nie sięgała. A Lili w ogóle bardzo mało się bawi zabawkami, prawie w ogóle nie bawi się sama. Książki są jedną z niewielu rzeczy, które ona naprawdę bardzo lubi. Jak na przykład sprzątam po obiedzie, ona sobie wyciąga, czyta. I słuchajcie, przestała to robić, jak miałam te książki schowane. I sobie <laughs> pomyślałam, no nie może tak być przecież. Chcę, żeby ona do tych książek miała dostęp, więc zobaczcie, jak ważne jest, aby dziecko miało łatwy dostęp do zabawek czy do książek, żeby one nie były bardzo wysoko, żeby nie były pochowane, żeby zachęcić właśnie do samodzielnego oglądania, przeglądania. No, uwielbia oglądać książeczki i teraz, kiedy ma to pudełko tutaj ponownie, to znowu dzisiaj sobie siedziała, oglądała, wczoraj także, więc bardzo się cieszę, że książki wróciły, ale jak widzicie, w takim mniejszym formacie, nie ma już tego drugiego pudła, więc jest tutaj bardziej przejrzyście. Mam tutaj też zamknięcie do tego pudełka, więc ewentualnie mogę te, wiecie, dwie książki największe schować, zamknąć i będzie też tak bardziej czysto, bo w sumie na tym mi zależało, żeby tak nie było wszystko na wierzchu.
A tutaj słuchajcie, teraz już się zrobił mało bałagan, bo minęło parę dni. O, tu jest pokrywka. No i tu na razie jest taki miszmasz, pusto. Tu ma te kilka zabawek, to po nie sięga i muszę wam powiedzieć, że dużo chętniej się bawię na przykład tym, a często po to nie sięgała. Albo niektóre zabawki wzięłam do góry, żeby po prostu już je sprzedać może albo schować, a ona zaczęła się nimi bawić, także o, na przykład tym pieskiem. Ja go już schowałam, bo uznałam, że ona już się nim nie bawi i w ogóle on taki, no, dziwny jest trochę ten piesek, bo on tutaj miał sznureczek taki żółty, ale słuchajcie, on był dotąd, wiem o co chodzi. A Lili była ostatnio u babci i babcia miała jakiegoś tam starego pieska na właśnie sznurku i Lili ponoć cały czas nim chodziła, więc przywiązałam jej taki <laughs> sznurek, zobaczcie, jutowy i Lili teraz nim cały czas spaceruje, spaceruje. W ogóle ma takiego jeszcze pieska na smyczy mm, u góry, którego kiedyś dostała od babci, w sumie jak się urodziła. A więc półtorej roku <laughs> czekał, ale doczekał się, więc teraz Lili ma takie pieski i też bardzo e, lubi je ze sobą ciągnąć, więc no, a miałam tą zabawkę już sprzedać, e, czy tam schować, bo Lili się nie bawiła praktycznie wcale, teraz właśnie wrócił do łask, więc to Wam tak chciałam zaktualizować z porządków, a ja idę się relaksować z moim lodem. No i tak to się teraz prezentuje. Myślę, że o niebo lepiej ten kącik niż jak tutaj wszystko było rozwalone. Tutaj oczywiście się nie domyka, bo jest tyle rzeczy, ale myślę, że mój mąż sobie jeszcze przeglądnie i zobaczy, co tutaj a, powinno a, zostać. Ja sobie uporządkowałam też szufladę, więc jestem mega zadowolona. <laughs> Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Już się Wam nie pokazuję, bo jestem zmęczona i wykończona, ale dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Subskrybujcie koniecznie kanał, żeby być na bieżąco. E, dajcie nam znać, e, <laughs> dajcie mi znać, czy film e, Wam się podobał, takie właśnie luźne sprzątanie i to tyle. Do zobaczenia. Pa, pa. A tutaj piękny rysunek Lili na ścianie widać. O, to jest cała moja córa. <laughs> Pa, pa.